Dlaczego narcyz chce, żebyście zostali przyjaciółmi? Przede wszystkim muszą cię mieć cały czas w pobliżu, aby choć na chwilę nie odczuli, że są stratni, porzuceni czy odrzuceni. Chcą cię mieć cały czas na oku. Co robisz, jak robisz, z kim to robisz i dokąd zmierzasz. Chcą mieć z tobą cały czas kontakt telefoniczny. Pełna inwigilacja. Wysyłają wiadomości, piszą, dzwonią, nierzadko wykonują tak zwane głuche telefony. A wszystko po to, żebyś przypadkiem nie ruszyła dalej. Chcą przekonać ciebie i siebie, że to, jak traktowali ciebie w przeszłości, to wcale nie było takie złe. To przecież wszystko ci się tylko wydaje, prawda? Bo jeśli faktycznie było takie złe, to czemu się jeszcze z nimi przyjaźnisz? Przygotowują cię pod hoovering, czyli ponowne wciąganie do toksycznej relacji. Nie daj się zwieść. Proszę cię, bądź czujna. Narcyz nie ma przyjaciół.